Budynek po dawnym domu handlowym przy Alei Wojska Polskiego przechodzi do historii.
Okropnie tu straszy. Jak wiatrzysko takie, ja mieszkam na czwartym piętrze, to nawet się boję, że ten dach poleci.
To już mieli dawno się tym zająć. Nic z tym nie było robione.
Tu jak goście przyjeżdżają za granicę, to mówią do mnie: piękne miasto, ale tu okropnie. No i taka prawda, nie?
Ruszyła jego rozbiórka. Prace te potrwają najprawdopodobniej do końca roku. Właściciel obiektu chce, aby w tym miejscu powstał blok.
To będzie inwestycja mieszkaniowo-handlowa. Ten budynek w przykry sposób pewnie straszył e, mieszkańców Piły. Za to wszystkich e, oczywiście przepraszam, że tak jest, ale proszę zrozumieć, że nikt nie chce wyrzucać pieniędzy w błoto, tylko jest to jakaś przemyślana gra.
Teraz pojawiła się koniunktura na tego typu inwestycje. Trudno mówić jeszcze o szczegółach. Przyszli lokatorzy będą mogli korzystać także z parkingu wielopoziomowego, który należy do tego samego inwestora. Poznański biznesmen deklaruje, że także i ten parking wkrótce zostanie gruntownie wyremontowany.